Witam. Dzisiaj przygotowałem dla Was składankę moich wybuchów i podpaleń, które nagrywałem. Nie są to wszystkie, ale większość. A więc tak. Widzimy tutaj pierwsze podpalenie i dym. Były też korki. Jeden i drugi. Podpalałem też y, oskrobane zimne ognie. Był też duży ogień. Były podpalania mieszanki saletry. No i dym z nich. Następna mieszanka. Tam był jakiś wybuch, tutaj jest niby petarda, ale nie, jednak nie petarda. Tutaj jest woda. I najlepsze to garnki. Wywalało je mocno do góry. I to jeszcze jak.